Wow, jak w szkole. Pan nauczyciel wszedł.
Szanowni Państwo, zastanawiałem się, jak zacząć i już wiem. Od jednego słowa. Nareszcie. Nareszcie mamy miejsce, w którym możemy zrobić coś takiego, jak teraz. Witam Państwa w nowej siedzibie Wydziału Architektury Wnętrz i Wydziału Grafiki. Proszę Państwa, spotykamy się tu, aby otworzyć wystawę pokonkursową prac studenckich konkursu zorganizowanego w ramach 8. Międzynarodowego Biennale Architektury Wnętrz, organizowanego już po raz ósmy przez nasz wydział. Tematem konkursu była przestrzeń, w której się aktualnie znajdujemy. Tak sobie pomyśleliśmy, co będzie, gdy studenci będą próbowali coś zrobić dla studentów, czyli dla siebie. Ja jestem tutaj od przedstawienia bardzo istotnych informacji oficjalnych, a potem przekażę głos kuratorom naszego wydarzenia, dr Joannie Łapińskiej i doktorowi habilitowanemu Łukaszowi Sarnatowi. Brawa dla nich, włożyli mnóstwo pracy, aby tutaj... Muszę też powiedzieć, że mamy szczególnych patronów naszego wydarzenia. Oczywiście naszego nieobecnego dziś rektora, jego magnificencję rektora ASP imienia Akademii Sztuk Pięknych imienia Jana Matejki w Krakowie, profesora Andrzeja Bednarczyka, ministra kultury i dziedzictwa narodowego Bartłomieja Sienkiewicza oraz prezydenta miasta Krakowa, profesora Jacka Majchrowskiego.
Brawo.
Nie dostaną. Dlaczego? Witam serdecznie władze Akademii w osobie prorektora do spraw studenckich profesora Roberta Sowy.
Pytał mnie przed otwarciem, czy będzie miał coś mówić. Ja powiedziałem, że nie musi, bo u nas nic się nie odbywa z przymusu, ale zakładam, że będzie chciał w którymś momencie. Witam serdecznie władze bliźniaczych wydziałów, które odwiedziły nas tutaj i są gdzieś pośród Państwa. Serdecznie witam naszego gościa, o którym już mówiłem podczas konferencji, ponieważ jest rekordzistą wśród osób, które pokonały największy dystans, aby nas odwiedzić. To jest pan profesor Takeshi Sukegawa, japoński wybitny architekt, który jest wykładowcą China Academy of Art w Hangzhou. Brawa dla niego. Po mniej więcej dobę trwającej podróży dotarł do nas i to jest naprawdę wielki wysiłek. Jest nam bardzo miło, zrobił to specjalnie dla nas. Proszę Państwa, patronaty medialne nad naszym wydarzeniem objęły Magazif, Architektura i Biznes, WhiteMed, Point of Design oraz nasz uczelniany Restart. Chciałem bardzo gorąco podziękować naszym partnerom tego wydarzenia, których jest coraz więcej z każdą edycją i którzy bardzo nam pomagają, zarówno jeżeli chodzi o względy merytoryczne, jak i, no nie ukrywam, finansowe w organizacji tego wydarzenia. To jest Maxflis, Korean Design, Bloom, Nomed, Barizol, Finza, Quercus, Gorycki Sznyterman, czyli Architected Sound, Polski Związek Firm Deweloperskich oraz Targi w Krakowie, organizator targów architektury wnętrz KIAF. Bardzo dziękujemy. To teraz może parę słów o konkursie. Autorkami założeń do konkursu są dr Patrycja Ochman-Tarka i dr Joanna Łapińska, którą poproszę za chwilę o przedstawienie warunków tego konkursu i założeń. Zanim to nastąpi, przedstawię Państwu pełny skład jury, które oceniało nadesłane prace. Otóż w skład jury wchodził rektor Akademii Sztuk Pięknych profesor Andrzej Bednarczyk, pani Katarzyna Księżopolska, redaktor naczelna Magazifu, profesor Takeshi Sukegawa, architekt China Academy of Art, Japonia, Chiny, profesor George Katodritis, również architekt, kierownik Katedry Architektury i Architektury Wnętrz w American University of Sharjah w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, pan Leopold Adjami, filozof zajmujący się szeroko pojętym designem, Nobel Filozofii Akademii, pochodzący z Libanu, mieszkający również w Emiratach. Doktor habilitowany Szymon Hanczar z Wydziału Architektury Wnętrz, Wzornictwa i Scenografii w ASP we Wrocławiu. Doktor habilitowany Mateusz Wróblewski, również architekt wnętrz, Wydział Architektury i Wzornictwa, Uniwersytet Artystyczny w Poznaniu.
No oraz tu dosłownie z tego podwórka użytkownicy tego obiektu, profesor Tomasz Daniec, artysta grafik, dziekan Wydziału Grafiki ASP im. Jana Matejki w Krakowie oraz moja skromna osoba. Dziękuję bardzo, ale to dla wszystkich, rozumiem, było. Poproszę teraz Joannę o przedstawienie założeń konkursu.
Dziękuję bardzo. Przedmiotem ósmego Międzynarodowego Konkursu Studenckiego był projekt dziedzińca, na którym się obecnie znajdujemy, czyli naszej nowej siedziby przy ulicy Syrokomli 21, nowej wspólnej siedziby dwóch wydziałów, Wydziału Architektury Wnętrz oraz Wydziału Grafiki. I ta wspólna siedziba stała się zaczątkiem do powstania tematu całego konkursu, całego Biennale, czyli Common Space. Zadaniem konkursowym była kreacja przestrzeni odnosząca się w jakiś sposób do głównej tematyki Biennale, czyli Common Space rozumiany jako przestrzeń wspólna, ale to do studentów należała decyzja, czy ta przestrzeń wspólna ma pozwalać na grupowanie się, ma skupiać ludzi, czy też pozwalać użytkować ją indywidualnie, przebywać w samotności. Common Space to także przestrzeń zwyczajna, uniwersalna, dostępna dla wszystkich, ale przy tym przestrzeń zaprojektowana miała być unikatowa, w jakiś sposób wyjątkowa. Temat konkursu brzmiał Common Space, Space Escape, Space Experience, Space Experiment. To była podpowiedź dla studentów, którzy projekt ten mogli potraktować jako ucieczkę od stereotypów, od stereotypowego myślenia o dziedzińcu, ale też mogła to być ucieczka dla użytkowników, czyli ich projekt mógł się stać w jakiś sposób enklawą, miejscem zupełnie nowym. Miała być to też przestrzeń doświadczania, ale też przestrzeń doświadczalna. Ponadto jeszcze studenci otrzymali 5 dodatkowych podpowiedzi w formie pytań dotyczących tego, z czego składa się przestrzeń, czy z powierzchni, czy z brył, ile posiada wymiarów, czy jest elastyczna i też czy jest natężeniem i wędrówką światła, poziomem hałasu i obecnością ludzi. I w zasadzie to tyle o założeniach. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja myślę, że teraz powinniśmy przejść do tego momentu, na który czekają wszyscy uczestnicy konkursu, wśród których znajdują się jego laureaci. Ja myślę, że będą czekać tym bardziej niecierpliwie, bo jeszcze nie wiedzą o tym, że regulaminowa pula nagród uległa, co zastrzegaliśmy w warunkach konkursu, uległa zwiększeniu. No dobrze, ja poproszę w takim razie prodziekana, drugiego kuratora, o przedstawienie wyników konkursu. A jeszcze jedna rzecz. Pan Piotr Stawiarski z Polskiego Związku Deweloperów będzie towarzyszył nam przy tym wręczaniu, aczkolwiek ponieważ Polski Związek ufundował nagrody specjalne dla pierwszych trzech miejsc konkursu. Także prosimy pana do nas.
Szanowni Państwo, przystępujemy do ogłoszenia wyników konkursu. Do konkursu zgłoszono 51 prac. Jury podczas posiedzenia 5 kwietnia przyznało następujące nagrody i wyróżnienia. Drugie wyróżnienie honorowe 1500 zł z puli sponsorskiej. Pani Wiktoria Bartczak, Uniwersytet Artystyczny imienia Magdaleny Abakanowicz w Poznaniu.
Zapraszamy.
Odczytam uzasadnienie. Drugie wyróżnienie otrzymał projekt, który w opinii jury cechowała spójność formy, użytych środków i rozwiązań przestrzennych. Czytelnie wyznaczone strefy funkcjonalne wpisane w geometryczny układ projektowanych elementów wprowadzają w zadaną przestrzeń porządek, jednocześnie budując interesujące kontrasty kolorystyczne i formalne. Gratuluję. Pierwsze wyróżnienie honorowe 1500 zł z puli sponsorskiej. Pani Klaudia Drabczyk, Akademia Sztuk Pięknych im. Jana Matejki w Krakowie. Zapraszamy. Uwagę jury w projekcie, któremu przyznano pierwsze wyróżnienie, zwróciła przemyślana siatka ścieżek komunikacyjnych połączona z ażurową, lekką strukturą, pozwalająca na różnorodną aranżację elementami tekstylnymi, umożliwiając, zależnie od potrzeb użytkownika, dzielenie bądź łączenie różnych stref funkcjonalnych, budując atmosferę prywatności sprzyjającej relaksowi lub realizacji różnorodnych aktywności. Gratuluję.
Przechodzimy do nagród. Trzecia nagroda. 3400 zł z puli sponsorskiej oraz nagroda specjalna w wysokości 1000 zł ufundowana przez Polski Związek Firm Deweloperskich. Pani Małgorzata Danowska i Natalia Jaszczuk, Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. Trzecia nagroda decyzją jury przyznana została projektowi o wyraźnie i czytelnie zaznaczonych strefach funkcjonalnych, jednak poprzez zastosowanie rozwiązań pozwalających na ich przenikanie i łatwą adaptację do innych celów. Inne cechy to dostępność i ekonomia realizacji oraz rzetelność przedstawienia założeń projektowych. Gratuluję.
Proszę poczekać jeszcze.
Jeszcze nagroda naszego partnera, Polski Związek Firm Deweloperskich. Druga nagroda. Nagroda dziekana w wysokości 3900 zł oraz nagroda specjalna w wysokości 2000 ufundowana przez Polski Związek Firm Deweloperskich. Pani Katarzyna Gubała, Akademia Sztuk Pięknych im. Jana Matejki w Krakowie. W projekcie, który uzyskał drugą nagrodę jury, zwróciło uwagę na spójność idei i jednorodność użytych w kreowaniu charakteru projektowanej przestrzeni środków wyrazu, a także na rozwiązania przestrzenne polegające na wprowadzaniu dwóch poziomów użytkowania o odmiennej funkcji i wyrazie, jednego sprzyjającego integracji i realizacji różnorodnych aktywności oraz drugiego tworzącego enklawy zieleni, pozwalające na spotkania wielu grup użytkowników. Gratuluję. Grand Prix. Grand Prix ósmego Międzynarodowego Biennale Architektury Wnętrz. 5600 zł z puli sponsorskiej oraz nagroda specjalna w wysokości 3000 zł ufundowana przez Polski Związek Firm Deweloperskich. Pani Katarzyna Grzesiak, Akademia Sztuk Pięknych im. Jana Matejki w Krakowie. W zwycięskim projekcie, wybranym jednomyślnie przez jury konkursu, docenione zostały przede wszystkim takie aspekty jak multisensoryka, użycie naturalnych materiałów, dedykacja przestrzeni różnym grupom użytkowników oraz różnorodnym aktywnościom, możliwości jej adaptacji do różnych potrzeb przy jednoczesnym zachowaniu określonego charakteru, co świadczy o dbałości autorki o wartość socjologiczną poprzez tworzenie przestrzeni wspólnej wymiany doświadczeń. Projekt uwzględnia wiele perspektyw, z jakiej przestrzeń będzie widziana, a rozkład ścieżek oraz świadomy podział materiałów Zaprojektowany jest z widoczną dbałością o spójność idei oraz atrakcyjne kompozycyjnie widoki przestrzenne. Doceniona została również atrakcyjna forma prezentacji projektu. Gratuluję. Gratuluję. Gratuluję wszystkim nagrodzonym i oddaję głos panu dziekanowi.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, ja myślę, że to już jest ten moment, kiedy należy przejść do oglądania wystawy, prawda? Natomiast zanim to uczynimy, ponieważ chcieliśmy zrobić z tego pewną tajemnicę, laureaci wiedzieli, że są laureatami, nie wiedzieli, którą nagrodę dostał, to dopiero za chwilę pojawią się odpowiednie plakietki przy projektach. A zanim to się stanie, ja chciałbym Państwa, korzystając z okazji i zanim zaproszę Państwa na poczęstunek po obejrzeniu wystawy, to zachęcam do spędzenia tu trochę dłuższej ilości czasu, poczekania do godziny 12, ponieważ nasi studenci...
20.
Do 20, przepraszam, ponieważ do 12 też.
Ale do 12 jesteście mile widziani.
To znaczy potem jest 12, tak. Nasi studenci, pani Magdalena Sutor, Alina Krupińska, Magdalena Gawron, Magdalena Kędzior oraz Łukasz Kosowski, w takimże składzie, pod opieką naszego wybitnego specjalisty od tych zagadnień, doktora Wojtka Kapeli, postanowili przygotować mapping. I do tego potrzebujemy odpowiedniej atmosfery i od godziny 20 zakładamy, że taka już będzie. Dlatego zapraszamy. Dziękuję.